Cześć wszystkim, tu Paweł. Dzisiaj gramy w kolejną grę, w którą jeszcze nie graliśmy. Jest to gra o nazwie Times of Egypt. No cóż, zaczynamy. Ciekawe, ile dzisiaj otrzymamy. Jak myślicie, być może teraz będziemy mieli darmowe spiny. Patrzcie, no i proszę bardzo, mamy od razu darmowe spiny. A, a to nie będzie ten. Ciekawe, ile z tego otrzymamy. I proszę bardzo, jest Big Win czterdzieści złotych od razu. No, świetnie, świetnie, świetnie. To mi się podoba i znowu jest dwadzieścia złotych. Ok. A ja przypominam, że jakbyście również chcieli zagrać w tą grę, zostawię link w opisie. Polecam również zagrać, ponieważ nowym graczom oferowane są dobre bonusy oraz darmowe kręcenie. A my lecimy z tym dalej i patrzcie, być może znowu otrzymamy darmowe kręcenie. No niestety nie, ale jest Big Win. Super. I zostało nam jeszcze jedenaście free spinów. Ciekawe, ile będzie tam... To ile to w końcu otrzymamy? Jaka to będzie wygrana w końcu? Mamy jeszcze pięć spinów. No dawaj, że nam coś. O, i teraz to ile? sto pięć złotych otrzymaliśmy. Ok. Dziękuję bardzo. Dziękuję za to. To był dobry początek. No i teraz jest Big Win. <laughs> Myślałem, że to jest Big Win. Ale nie. Ale i tak dziękuję. To był taki dobry początek, bo od razu otrzymaliśmy darmowe kręcenie i teraz jest Big Win znowu. Kurczę, no podoba mi się ta gra. Jak już mówiłem, zostawię link w opisie i polecam również ją przetestować. No i patrzcie, jest kolejny... No niestety nie, bo myślałem, że otrzymamy darmowe kręcenie znowu, ale nie tym razem. To może jednak później jeszcze otrzymamy. Okej. osiem złotych. Ok, trochę ten zakład zmniejszę do trzech złotych, bo boję się, że wszystko wydam to, co przed chwilą wygrałem. Więc będę robił zakłady po trzy złote na razie. No, bez darmowych kręceń niestety tym razem. I teraz jest Big Win. W porządku.
Ok, czy będzie jeszcze jakaś dobra kwota? Czy już nie? Jak myślicie? Bo trochę zaczynam już wątpić. <laughs> Ale być może jednak coś jeszcze otrzymamy. Zrobię jeszcze kilka zakładów. No, jakoś dziwnie. Jakoś dziwnie to jest. No i teraz, aha, sześć złotych, okej. Dziękuję, dziękuję. Dziękuję bardzo. dziewięć złotych. Okej. Wiecie co? Dzisiaj byłoby na tyle. Dziękuję wszystkim za oglądanie tego filmiku. Okej, dziękuję, dziękuję, <laughs> dziękuję bardzo. Otóż, jak już mówiłem, zostawię link w opisie. Polecam również tą grę przetestować. Dzisiaj byłoby na tyle. Dziękuję wszystkim. Na razie, cześć, pa.